Witam Was, moi kochani, w następnym odcinku na moim kanale DomelosR siedemdziesiąt osiem. Wiecie wszyscy, że to jest kanał poświęcony rolnictwu. Zamysł był trochę inny, bo miał być poświęcony po prostu wszystkiemu, ale nie wolno. Algorytmy wyrzucają, e, takie coś nie promują i no niestety te filmy nie, nie, nie przynosiły oczekiwan-, oczekiwanych efektów. Ale słuchajcie, na tej, na tej platformie pośród shortsów oraz w wiadomościach prywatnych na drugiej platformie, gdzie się scrolluje telefon, wielu wam, was zadaje mi takie pytanie, co, co mnie trzyma przy rolnictwie? Trzy są pytania. Pytania są takie, jak zacząłem przygodę z rolnictwem? Skąd w ogóle się wziął ten pomysł, żeby rolnictwo zostało się głównym źródłem dochodu, ewentualnie, nie wiem, branżą, którą e, chciałem się e, zainteresować. No ale takie jedno z, i trzecie pytanie, które mnie najbardziej e, kręci i, i najbardziej mi w głowie zamieszało, jest dlaczego dalej <laughs> prowadzę rolnictwo? Dlaczego dalej jestem rolnikiem? Między innymi dlatego chyba to pytanie tak bardzo mi zawróciło w głowie, bo to zadał je mój kolega z platformy konkurencyjnej na ty, Guzik Rolnik. I to, i to mnie naprawdę bardzo mocno zastanowiło. Dwa słowa, skąd się wziąłem. dwadzieścia pięć lat temu kupiłem pierwszą ziemię. Nie dostałem od taty. To już było mówione na tym kanale na początku, to był pierwszy film, ale jeżeli ktoś tego nie widział, no to ja tak bardzo szybko zobrazuję. Pierwsza działka dwadzieścia pięć lat temu, nie mieliśmy ze sobą zrobić z żoną i od tego momentu zaczęliśmy kolekcjonować hektary. Dlaczego dalej jestem rolnikiem? Wiecie, bo rolnictwo to coś więcej niż zawód. To jest sztuka cierpliwości, to, to jest szkoła pokory, to jest życie w rytmie natury i to po prostu uzależnia. To jest tak, że e, pomimo tego, że naprawdę dziś w rolnictwie jest bardzo ciężko, bardzo ciężko o dochód satysfakcjonujący. I nawet nie dochód jest takim wielkim problemem. Wielkim problemem jest olbrzymie obciążenie psychiczne, które rolnik posiada na sobie. Pomimo tego, że załóżmy tam od listopada, tylko w moim wypadku od listopada, bo w moim rolnictwie, w moim gospodarstwie jest jeszcze jeden odłam, który zajmuje się produkcją trawy z rolki i on kończy się w listopadzie, a zaczyna się w marcu. O ile Rolnik odpoczywa, zwykły, bez zwierząt, odpoczywa od końca października, w sumie od października do początku marca, o ile można nazwać to odpoczynkiem, bo wiecie, w gospodarstwie są, jest mnóstwo różnych prac. No i kto jest rolnikiem, to, to doskonale wie, że to nie jest tak, że w gospodarstwie sobie siedzimy i, i nic nie robimy przez pół roku. No są remonty, są inne prace gospodarskie, które trzeba wykonać. O tyle ten pozostały okres od października, od marca do października jest tak strasznie intensywny i tak strasznie wymagający i fizycznie, i psychicznie, że to jest po prostu dręka. To, to, to jest nie do wiary. I stąd to pytanie się urodziło pewnie w głowie mojego kolegi. Dlaczego dalej jestem rolnikiem? Mógłbym nie być. Dorobiłem się czterystu czterdziestu, może tam z lasami tych hektarów. Czyli tak teoretycznie to jestem milionerem. Mógłbym to wszystko rzucić, zostawić i nic już nie robić. I pewnie gdyby nie to, że jednak moje myśli są skierowane cały czas w stronę ziemi, no to bym to zrobił. Gdyby nie to, że moja rodzina upatruje jakieś tam, e, nie wiem, szanse w tym, że jesteśmy rolnikami, że ten majątek się powiększa, pomnaża, to pewnie dawno bym to sprzedał i sobie żył. No ale mam dzieci e, i ta rodzina nie chce się pozbyć tej ziemi. No, więc jakby odpowiedź jest prosta, no muszę brnąć. Następny powód. Bo wiecie, rolnik to, to, to jest ktoś, kto, kto ma jakiś cel, który, nie, nie wiem, mam wrażenie takie, że nie ma większej, większego optymisty od rolnika, bo co roku robi to samo, co roku ma nadzieję, że co roku będzie lepiej, że zbierze plony, że utrzyma swoją rodzinę, a niestety pogoda jest coraz bardziej nieprzewidywalna i naprawdę daje w kość. No. Psychicznie rolnicy są bardzo, bardzo mocno nadwyrężeni. Ja też przeżyłem swoje. Pomimo wielkich ran, które dostałem od tego zawodu, też swoje przeżyłem. No, włącznie z zawałem, który mnie spotkał parę lat temu i był spowodowany między innymi też no, w grubej, w grubej mierze przez rolnictwo. Dlatego, że mam misję wykarmienia świata. Dlatego, że może nie świata, może otoczenia. Dlatego, że wierzę, że to jedzenie, które produkuję, a ja produkuję je bardzo dobrze. Pomimo tego, że używam chemii i że jest to coraz bardziej i coraz gorzej, ciężej wyprodukować, używam chemii, ale w bardzo zrównoważony i, i, i bardzo taki, wydaje mi się, stonowany sposób. Na pewno Stosując się do tych wszystkich przepisów chorych, mo się wydaje, unijnych, ale no jeżeli tak jest i może ktoś mądrzejszy ode mnie. Mam taką misję, że wydaje mi się, że może tak być, że jednak jestem potrzebny. Ludzie na nas troszeczkę zaczęli pluć. Dlaczego? Ciężko powiedzieć. Wyżygują nam, wypominają nam dopłaty. Okej, no dopłaty są. My żeśmy ich nie wymyślili. E, tak samo jak nikt nie wymyślił dopłaty osiemset plus. No nie chcesz, nie bierz. No. Bez osiemset plus idąc do pracy jesteś w stanie się utrzymać. Rolnik bez dopłat nie jest w stanie się utrzymać. E, to Wam gwarantuję, a dopłaty są w całej Unii Europejskiej, więc jakby ta gospodarka funkcjonuje już w ten sposób. Jest tak y, skorelowana z polityką, że nie da się tego absolutnie rozdzielić. Mało tego, gdyby nie te dopłaty, to byśmy nie mieli maszyn, a dzisiaj już w ogóle nie byłoby na nich stać, bo te dopłaty maszyny popsuły. Także tutaj nie możecie mieć pretensji do rolników, że biorą dopłaty. Dopłaty biorą wszyscy. Przedsiębiorcy biorą dopłaty. Do miejsc pracy, do nowych technologii, do ocieplania budynku, do wszystkiego, tylko tego nie widać. Każdemu się wydaje tylko, że każdy widzi tylko te dopłaty rolnicze. No i tak mam wrażenie, że rolnik trochę z, poprzez te strajki, gdzie my nie mamy jak pokazać w sumie naszego niezadowolenia i te strajki wychodzą, no to, e, to uważam, że, to uważam, że stracił troszeczkę jakby szacunku wśród ludzi. Wiecie, ja też nie jestem takim rolnikiem, słuchajcie, stu, znaczy stuprocentowym rolnikiem to jestem. Przeżywam, jestem agronomem, chodzę po polu, patrzę, uczę się. O historii, jak będziecie chcieli słyszeć dalej tego gospodarstwa, czy jak to powstało, jak się uczyłem, no to oczywiście mogę nagrać drugi film, ale pod warunkiem, że <laughs> no będzie taka wasza wola, gdzieś te komentarze się pokażą. Nie jestem takim rolnikiem, który wsiada, wiecie, wychował się na Ursusie, Zetorze i z dziada pradziada dostał ziemię i takim, który potrafi sam naprawić sprzęt. Od tego mam ludzi. Jest mi przez to dużo łatwiej, ale też mniej zarabiam. No, coś za coś, niestety. Rolnictwo daje mi też wytchnienie. Powiem Wam, że uwielbiam ten stan, kiedy kwitną rzepaki, gdzie wschodzi zboże, gdzie y, przewracamy ziemię, gdzie ona zaczyna pachnieć, bo wiecie, że ziemia ma swój zapach. On się tak naprawdę bardzo fajnie fachowo nazywa i naukowcy już stwierdzili, co to jest za zapach i jest na to nazwa. I mało tego, ten zapach jest uzależniający. Ten zapach nazywa się petrikor i między innymi produkuje bakterie, które żyją w ziemi. No jest uzależniający.
Uwalnia mi umysł rolnictwo. Jadę samochodem, idę po polu, uwalniam, nawet kiedyś miałem kłada, ale nie jestem w stanie znieść, nie jestem w stanie znieść hałasu, który ten kład wydziela z siebie. Jest to inny hałas niż w samochodzie. W ogóle jestem bardzo czuły i mam problem z tym w rolnictwie, bo te wszystkie maszyny mocno hałasują, tak? Więc w gospodarstwie, jak są żniwa, to ja jestem strasznie zmęczony i ja, jest też, to, to jest po prostu osobnicza przypadłość i ja bardzo mocno cierpię. Są ludzie, którzy są nadwrażliwi na dźwięki, no ja jestem taki. I mocno cierpię i żniwa to jest chyba generalnie najgorszy okres w całym moim e, okresie w gospodarstwie, w okresie, gdzie trzeba zajmować się uprawą roślin i prowadzić to gospodarstwo. Nie lubię tego okresu najbardziej. Jest drażniąca. Powiem Wam dlaczego. Dlatego, że w dwa tysiące dwunastym roku przyszła u nas duża powódź i wtedy chyba z trzystu hektarów nie zebrałem sto osiemdziesiąt. Ja byłem na granicy bankructwa. Bywa. Zawsze mam do czego wrócić. Następny powód. Zawsze. Po prostu jak mam zły dzień, to jadę na pole i tam spędzam dwie trzy godziny chodząc. Ktoś powie, możesz sobie chodzić po parku. No tak, ale to jest moje i tam nikogo nie spotkam. A jak spotkam, to przeproszę i powiem, żeby poszedł. Daję szansę roślinom. Nie wiem, mam wrażenie, że one ze mną rozmawiają. No też jest, podejrzewam, jakaś choroba psychiczna. I, i naprawdę mam wrażenie, że jakoś tak zaczynamy ze sobą zżywać się, ale to, to jest naprawdę chyba, wydaje mi się, że to jest uwarunkowane tym, że człowiek to sobie sam wmawia, tak? A jak będziemy kiedyś rozmawiali o tym, że coś sobie wmawiamy i o duchach, <laughs> to wtedy założę taką czapkę o, z sobą, a nie z krową. Czy sprzęt trzyma mnie i podnieca mnie kupowanie nowego sprzętu? Tak, kupowanie mnie podnieca. Naprawdę, lubię. Ostatnio jak kupowałem tego Fendta, przyjechał fajny, elegancki, super. Nic poza tym. Nie lubię robić na sprzęcie. Robię czasami, jeżeli mnie pracownicy poproszą, albo jest natłok roboty, albo ktoś zachoruje, tak, wsiądę, robię, potrafię to zrobić. Korzystam z rad mojego pracownika, który, no, z którym mam dobre relacje, oglądając moje odcinki. Na pewno go znacie, jest to Emil i dużo mi pomaga, także jestem mu za to wdzięczny, ale sam osobiście pracować nie przepadam za sprzętem. Strasznie się męczę, denerwuję. Dla mnie jest za głośno, za brudno, no nie wiem, no, no tak jest, ale bo to potrafię wyhodować coś, co rośnie, tak? Więc musimy się jakoś tam uzupełniać. No, nie każdy jest mechanikiem samochodowym. Tym bardziej, tym bardziej, że jak wrócimy kiedyś, będziemy rozmawiali o tym, jak powstało to gospodarstwo, to się dowiecie, że moje wykształcenie to jest zarządzanie zespołami ludzkimi, politologia.
Tak to wygląda. Najbardziej lubię okres, kiedy zboża wschodzą, kiedy kukurydza kiełkuje, kiedy jest piękna pogoda, kiedy to wszystko się rzęduje, kiedy widać życie wiosną, kiedy się budzi do życia. To jest najbardziej pożądany okres w moim, w moim życiu i za tym najbardziej tęsknię. Zawsze, zawsze się nie śmieję, ale zawsze tak mówię, że najgorsze dla rolnika, co może być, to umrzeć wiosną. Bo, no bo zimą to wiecie, jesienią już też, ale wiosną, jak się wszystko budzi do życia, to dla, dla rolnika jest najgorzej. Nie miałem też kiedyś krowy. Nie wyobrażam sobie życia ze zwierzętami. E, opłacalność rolnictwa, przechodząc tak bardzo szybko do jednego tematu, e, no, jeżeli mamy same rośliny, jest znikoma, praktycznie jest zerowa. To jesteśmy na oparach. E, wszystkiego rodzaju dotacje spowodowały niesamowite, wybujałe ceny za maszyny. To wiecie, to zrobił się Armagedon. I sama uprawa stricte roślinna moim zdaniem nie ma żadnego sensu, tym bardziej, że jest bardzo gnieciona i męczona przez niunię naszą europejską. I uważam osobiście, że te wszystkie restrykcje wprowadzane przez zarząd Zjednoczonej Europy no, nas wykańcza i, i, i po prostu opłacalności jest zero. Nie mamy środków ani możliwości walczenia ze szkodnikami, na przykład w rzepaku. Nie mamy środków i możliwości ochrony, takiej jak potrzeba naszych zbóż, gdzie konkurencja, która jest wprowadzana, ma pełen wachlarz tego. Oprócz tego mają też dopłaty albo trzy cztery razy lepsze warunki, jak na przykład Ameryka Południowa do uprawy tych naszych roślinek i naszego jedzenia. I tutaj okej, roślinni producenci naprawdę są pod kreską, uwierzcie mi, to tam nie jest żaden, może nie pod kreską, ale pływamy tak, tutaj mamy jeziorko, tutaj mamy wodę, tu już się topimy. Zwierzęta miałem, zwierzęta dzisiaj są opłacalne, czy świnie, czy krowy. Jednak no, śmieją się wszyscy, którzy sprzedają, handlarze, że jedynymi ludźmi, którzy od dwóch, trzech lat, to mam ptaszki tak sobie, nie wiem, czy słyszycie, dlatego się oglądam. Doradcy i handlarze śmieją się, że jedynymi ludźmi, którzy kupują sprzęt dzisiaj, to są krowiarze i ziemniaczarze. Obydwoje nie mają czasu nawet przyjść na plac, oglądać te maszyny, kupują przez internet, odbierają pracownicy, bo oni tak są załadowani obowiązkami. Ja nie chcę takiego życia. Nie podoba mi się takie życie.
Nie, no każdy jest kowalem swojego losu, wybiera swoje. Ja nie. Ja zostaję przy roślinach. Nie będę tyrał, nie będę niszczył swojego zdrowia, bo wiem, jak jest ważne. Jak wspomniałem, pewne, <laughs> pewne niestety decyzje rządu przypłaciłem nerwami i zawałem. I tyle. To chyba powinno wyczerpać temat, dlaczego jestem wciąż rolnikiem. Ktoś powie, no weź to sprzedaj. No, no nie da rady tego sprzedać, bo rozdrobnić gospodarstwo tak duże, no to wtedy nic to nie zmieni, bo pieniądze bardzo szybko się rozchodzą, a na inwestycje jest potrzebna duż, duża ilość gotówki. Trzeba zamknąć temat, sprzedać wszystko. Wszystkiego nie da rady sprzedać, bo nie ma po prostu kupców na takie duże gospodarstwo w Polsce. A będzie coraz gorzej, uwierzcie mi. Chciałem też zaapelować do Was, nie do widzów, nie rolników, że byście dawali szansę jednak tym rolnikom i spróbowali ich zrozumieć. Ja wiem, że te blokady wszystkie były bardzo mocno męczące, ale uważam, że no, ta grupa zawodowa walczy też w Waszych interesach. Pozdrawiam Was serdecznie. Poproszę, lajknijcie, udostępnijcie. Jak macie pytania, zadawajcie w komentarzach, ja będę odpowiadał. Jak chcecie usłyszeć, skąd wziął się zamysł i jak powstało to gospodarstwo, to dajcie znać. Nakręcę drugi odcinek. Będzie część druga opowieści o gospodarstwie Domelosa R siedemdziesiąt osiem.